Na papierze i na niby, więc raczej na szkodę osób z niepełnosprawnościami niż na ich rzecz. Opozycja surowo recenzuje sejmową podkomisję stałą i jeszcze surowiej jej przewodniczącego. Zwołał posiedzenia 3 razy w ciągu 3 lat. To dzisiejsze skończyło się awanturą i wnioskiem o odwołanie. Marek Nowicki.
Podkomisji
To plecy posła Leszka Dobrzyńskiego z PiSu, który dziś uciekał przed dziennikarzami, nie chcąc odpowiadać na pytanie, dlaczego tak rzadko zwoływał dotąd podkomisję do spraw osób niepełnosprawnych.
A czy pan nie uważa, że to jednak było działanie na szkodę osób z niepełnosprawnościami, że ta komisja nie pracowała?
Zapraszam na następne posiedzenie podkomisji.
A kiedy będzie następne posiedzenie i czemu przez 3 lata były raptem dwa?
Ale już otrzymał pan odpowiedź.
Nie, nie otrzymałem.
Dziś odbyło się trzecie posiedzenie komisji z udziałem wiceministra Pawła Wdówika.
Czy ta komisja jest potrzebna pańskim zdaniem?
Nie wiem. Trudno mi powiedzieć. Czy ona jest potrzebna? No dlatego, że jak pan powiedział, spotkała się 3 razy, więc ani mi nie przeszkadzała, ani mi nie pomagała.
A minister odpowiada właśnie za pomoc osobom z niepełnosprawnościami. Lista zaniechań PiSu w tym względzie w ciągu 7 lat rządów jest ogromna. Pani Natalia Małyszka z Poznania ma niepełnosprawne dziecko. Mąż też jest niepełnosprawny. Dostaje świadczenie pielęgnacyjne, ale pracować choćby zdalnie nie może, bo przepisy jej na to nie pozwalają.
Metody do robienia są różne, nawet nie mówię o pójściu na uczelnię, ale także o jakimś rękodziele, nie wiem, pisaniu, tłumaczeniu. Naprawdę jest wiele opcji.
Wybory już za kilka miesięcy, niepełnosprawni od dawna protestują, więc PiS nagle próbuje zająć się problemem rękami prezydenta. Jego kancelaria przygotowuje projekt ustawy, która ma pozwolić pracować osobom pobierającym świadczenia pielęgnacyjne i zapewnić niepełnosprawnym całoroczną opiekę asystenta.
Wprowadzenie ciągłości tej usługi da szansę wielu osobom z niepełnosprawnościami na zmianę trajektorii życia. To będzie taka szansa, aby ich życie mogło wyglądać inaczej.
Szczegółowych zapisów nie znamy, nie wiemy też, kiedy wejdą one w życie. Na razie dziś mieliśmy awanturę na trzecim w ciągu 3 lat posiedzeniu Komisji do Spraw Niepełnosprawnych.
Od razu zadaję, przepraszam bardzo.
To nie jest jarmark. Pani poseł, to nie jest jarmark, teraz mówię ja.
Atmosfera, która tu była i takie chamskie nawalanki, to po prostu szkoda czasu, no szkoda czasu.
Posłanki opozycji domagają się, żeby poseł Dobrzyński z PiSu zwrócił dodatek do uposażenia za prowadzenie komisji. W ciągu 3 lat wziął za to ponad 40 tysięcy złotych.
Rozważa pan rezygnację ze stanowiska przewodniczącego?
Zapraszam na następne posiedzenie.